Siemanko, witam wszystkich na moim kanale, z tej strony DEJWIK i serdecznie chciałem wam podziękować, bo już zbliżamy się do pięćdziesięciu i pół tysiąca subskrypcji, także jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw ową, zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę, to wszystko bardzo pozytywnie wpływa na algorytm. Idziemy jak burza. Niestety tego samego w tym roku nie może powiedzieć Matt Jansen i został nagrany na niego bardzo, ale to bardzo ostry materiał, który postaram się wam streścić, postaram wam się również pokazać mój punkt widzenia. I zacznijmy od tego właśnie, dlaczego Jansen nie może powiedzieć tego, że idzie jak burza, ponieważ ten rok nie był topowy, jeżeli o to chodzi, w jego wykonaniu jako trenerskim. Wiemy, że Matt Jansen jest bardzo, ale to bardzo zajętym człowiekiem, ma dwie firmy suplementacyjne, Raw i Revive, do tego ma rodzinę, do tego zajmuje się obecnie triatlonem, także jest to czasami łapanie zbyt wielu srok za ogon i nie możemy tak naprawdę, jeżeli chcemy być topowi w czymś, skupić się na wielu, wielu rzeczach i myślę, że to jest największy problem jako dystrakcja, jednakże nie mogę tego ocenić w stu procentach, ponieważ z Jansenem ciągle nie przebywam. Ale patrząc po wynikach jego zawodników, to wiemy, że nie wychodzili oni w stuprocentowej formie, jednakże nadal Shaun Clarida był drugi na świecie, także Brett wygrał zawody, więc nie każdy, ale Jansen nadal dowozi wyniki, ale nie takie, jakie by były od niego oczekiwane i było parę głośnych tak naprawdę wpadek od bardzo, bardzo wysoko postawionych zawodników, jeżeli chodzi o rangę. Będą to Shaun Clarida, będzie to Quint Beastwood, który jest jego byłym klientem, i Nick Walker. To są trzy takie najgłośniejsze sytuacje, które ostatnio miały miejsce, że po prostu Jansenowi nie wyszło. No ale główny temat tego materiału to jest fake sterydy. I Quinton podobno miał fake sterydy. Historia złego trenera. Co się stało, co poszło nie tak. I zacznijmy od tego, że Quinton swój materiał rozpoczyna bardzo, bardzo przyjaźnie. Tutaj gratuluję Samsonowi zwycięzca, zwycięstwa na mister Olympia.
People sleep low, and you've just let your work do the talking. So, you know, as a guy that's younger, definitely look up to you for that, and I respect that a lot.
I bardzo się cieszy z tego faktu, że właśnie Samson wygrał, jako że mają te same korzenie, Nigeryjczy-, są Nigeryjczykami. Ojciec właśnie Quintona jest Nigeryjczykiem i powiedział też coś takiego, że Samson mimo tego wszystkiego, co było wylewane na Marlenkę, on dalej trzymał klasę i nie zrobił tego, co większość mężczyzn by zapewne zrobiła, co na pewno było ciężkie, szczególnie wiadomo, będąc przed zawodami i będąc na dużych ilościach środków, żeby powstrzymać swoją złość, ale Samson sam powiedział, że przeniósł ją po prostu na salę treningową.
No i tak jak wspomniałem, Quinton podobno zbudował trzysta dwadzieścia ponad funtów czystej masy. Było prawie trzysta trzydzieści na masie, bo wyglądał naprawdę na masie. Nie był on jakoś mega mokry, co za chwilę zobaczycie. Na fake środkach. Chyba, no nie wiem, no sami ocencie, co, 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 o tym, co o tym mówić, prawda? No ale teraz przejdziemy właśnie do tego okresu masowego.
Focus on catching up to guys like Nick. I wanted to catch Andrew and Samson. That's who I was aiming for, 'cause in my heart, to me, they were always the best. And it was just a matter of when they put it all together, they would be the best. And, um, that's what I was chasing. And every time I trained hard, I had them in mind. Also, you know, this
No i e, tak jak wspominał tutaj, widzicie, że jest naprawdę olbrzymi był na tej masie. E, on za każdym razem, jak trenował, myślał o Samsonie i Andrew, wiedział, że ich struktury są bardzo podobne i wiedział, że chce zmierzać właśnie w tym kierunku. No ale potem niestety, no jak to się ostatnio modno, modnie mówi, spadło wszystko z rowerka, tak? I niestety ta redukcja nie poszła po ich myśli. Kolejnym punktem właśnie jest efekt końcowy redukcji.
I invested money into this. I invested my time, my energy. I wasn't going out. I, I was a fuck.
I tutaj mówił, że naprawdę zainwestował bardzo dużo, jeżeli chodzi o całe podejście, że no, w stu procentach oddał się temu sportowi, tak, że nie wychodził w ogóle, że trenował, że był jak robot. I jak widzicie tutaj na zdjęciach, po lewej wygląda lepiej. A to było dwa lata temu. Także dwa lata poświęcił, no czwórki ma może pełniejsze, ale bardziej docięty jest po lewej. Talię ma lepszą po lewej, klatkę pełniejszą po lewej, plecy, nawet ramiona całe, jeżeli chodzi o to, są lepsze po lewej. Także mówi to samo o sobie. Słuchanie trenera ślepo. I to jest to, co zawodnicy często robią e, i często powinni po prostu słuchać ślepo, ale na tym poziomie, gdy już wchodzą milionowe kontrakty, bo często, uwierzcie mi, pod stołami są troszeczkę inne oferty niż tylko i wyłącznie, może milionowe to przesadziłem, ale troszeczkę większej ilości zer, tak, no, mogą nawet niektórzy mieć kontrakty, które dorównują mister Olympia zwycięstw-, zwycięstwu, także
Um, and I do, I need to take accountability for some of this, because I was willing to do whatever. I'm one of those stupid fucking clients. Like, I just listen. If I trust you as my coach, I listen to everything you say.
no jest jednym z tych klientów, którzy właśnie słuchają wszystkiego. A tutaj no taki, takie crescendo tego <laughs> materiału, mimo że jeszcze nie kończymy, ale podsumowanie, dlaczego zdaniem Jansena nie wyszło tak, jak powinno.
Because he gaslit me after it, and he said that my gear was fake. Yes, guys, he told me my gear was fake. It wasn't the two hours of fucking cardio that I was doing because you were afraid I wasn't gonna show up in shape. It wasn't the two hours of cardio. It was my gear was fake.
To nie były dwie godziny cardio, tylko no, jego środki. Pamiętajcie, że ja tutaj nie jestem stronniczy, tylko odpowiadam na to, co widziałem i to, co mówi Quint. A naprawdę z tego, co e, bardzo dużo osób za nim stanęło z branży, jakbyście zobaczyli story, Phil Viz i tak dalej. Phil Viz oczywiście ma swoją personalną e, troszeczkę e, historię z Jansenem, którego nie lubi, ale czy tak czy siak, e, no, mówi tutaj i ja wam tłumaczę i pokazuję, jak nie wyszło jego zdaniem, no i dopowiadam swoje, co, co tam myślę troszeczkę tylko. Ale ogólnie, tak jak mówię, Jansen przez wiele lat doprowadzał do naprawdę dobrych wyników, a w tym roku coś poszło nie tak.
Responding? You, you
Tutaj będziemy teraz rozmawiali na temat Nicka i dlaczego nie wyszedł na Olimpię.
realize his body wasn't responding, bro? Like, his body wasn't responding at fourteen weeks out, twelve weeks out, ten weeks out. At what point do you realize, oh shit, this isn't gonna work? You know, so that's the thing. It was the same problem with me to where
Że w którym momencie tak naprawdę zrozumiesz, że coś jest nie tak, że nie idzie po waszej myśli i że nikt tak naprawdę, Nicka ciało nie odpowiada, czy jak tak jakkolwiek brzmiało, e, brzmiały wymówki, które no, zostały, tak naprawdę wiemy, że prawdopodobnie było coś innego, czy to było zdrowie, czy to było coś innego, ale no coś szwankowało, że nikt nie mógł wejść w formę, gdzie zawsze Quinton, Nick, Shaun byli docięci w pień i o tym wiemy. dziewięć dziesięć, jak Nick wyglądał przed zawodami i czy słusznie się wycofał.
people that I know that saw what he looked like, they said that he was better off pulling out. They said that's how bad he looked, that he made the best decision by pulling out. And to me, if you have a high level athlete
No i tutaj e, ludzie, którzy go widzieli, powiedzieli, że to była najlepsza decyzja, jaką mógł zrobić, żeby się wycofać z zawodów, że wyglądał tak źle. I wspomina jeszcze o tym, że masz, jak masz takich zawodników jak Nick i Quinton i nie potrafisz dowieść, to coś jest nie tak.
the prep, one of the excuses at the end was that, you know, oh, we pushed the off season too hard and it was hard to get in shape. It's like, well, you fucking said that. You told me I was too lean. And I,
No i tutaj e, mówił, że za mocno pchnęli off-season, dlatego nie mogli dociąć, a Quinton mówi, przecież ty mi kazałeś. Także no, gdzie logika, prawda? Skoro on mu kazał i nie mógł po prostu powiedzieć przeze mnie, pchnęliśmy off-season za mocno i no czasami lepiej się przyznać, wiecie, po prostu dałem ciała, tak jak z Shaunem to zrobił. On powiedział z Shaunem, mniej więcej się przyznał, że to jego wina, że za mocno, ale tutaj właśnie porozmawiamy jeszcze o Shaun Claridzie, który no też bardzo mocno nie, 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 nie trafił w formę, w sensie forma była, ale to był bardziej Shaun sprzed trzech lat, czterech lat, dużo mniejszy, dużo smuklejszy.
Anyways, guys, uh, I say all that to say we have to change the culture about bodybuilding with coaches and stuff. And I think with Samson win, winning with his wife, this is going to do that. A lot of these coaches are not what you think they are. Um, a lot of times, listen, every coach misses. That is a part of the game. Perfection doesn't exist. Every coach.
No i każdy trener tak naprawdę ma swoje nietrafione przypadki, tak to można nazwać. Czasami się zdarza, ale jak masz takich zawodników właśnie jak Shaun, czy Quinton, czy Nick, którzy nigdy nie mieli problemu ze zrobieniem formy, no to gdy ta forma nie wychodzi, to są różne bardzo, bardzo e, opinie potem o tobie i wiele osób przewiduje, że Jansen tak naprawdę obecnie przejdzie na emeryturę, bo że nie, nie wyjdzie z tego tak naprawdę czysto, że tak to nazwę. Jeżeli mówimy ogólnie o trenerach, to zawsze zapytajcie najlepiej podopiecznych, czasami tak można, jak im się współpracuje. I to, że widzicie przemianę jedną, drugą, to też u wielu trenerów zagranicznych widzicie tylko te, które są w stu procentach wykonane, a nie widzicie na przykład, jak ktoś zajął czwarte miejsce w Novice albo First Timers po raz siódmy, bo czasami tak się wydarza. Czasami w Polsce trenerzy chełbią się czwartym miejscem w First Timers czy w Novice. W Novice First Timers nie można wystąpić parę razy, chyba że w pierwszym sezonie, ale w Novice albo miejscem drugim, trzecim, gdy było ich dwóch i trzech. Często tak bywa i na tym wybijają swój hype, a wielu z ludzi, którzy nie siedzą w tym, nie rozumieją właśnie tego, że trzeci na trzech to nadal ostatni. I okej, mogło się pokazać ich więcej, ale nie pokazało się. No i wielu trenerów też, uwierzcie mi, po przemianie wstawia fotkę i tyle ich słychać. Tak czasami bywa. Więc zawsze zróbcie swój research, uczcie się wy też swojego ciała i nie bójcie się zapytać, dlaczego tyle, dlaczego to, dlaczego tamto. No i zawsze sami szukajcie odpowiedzi, bo pamiętajcie, że jesteście osobami dorosłymi i też odpowiadacie za to, co sami tak naprawdę robicie i wkładacie do ust. Dosłownie. Dzięki bardzo, że jesteście. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się już niebawem. Do później, przyjaciele.